Witam wszystkich. Dziś zaprezentuję, jak wytępić ze swojego własnego stawu sumika karłowatego, kolucha, byczka, jak zwał, tak zwał. Jest na to bardzo dużo sposobów. Pierwszy sposób to wybrać wszystką wodę, wywapnować i czekać. Najlepiej na wakacje. To będzie taki bardzo długi sposób. Szybszy sposób, jeśli ktoś posiada tylko kolucha w stawie, chyba że mu nie szkoda ryb, to ciągnie tutaj prąd siłowy, podpina, wali wszystko, co tylko jest w stawie, aż będzie woda się trząść, a ja pokażę proces monotonny, który już robiłem cały tamten rok i myślałem, że w tym roku już kolucha, nie spodziewałem się tego, że nie będzie kolucha, wiedziałem, że będzie ten koluch, ale nie myślałem, że w tak znaczącej ilości. Kot się już zajmuje, kot wie, o co chodzi, ogólnie mam bardzo dużo kotów, także są zadowolone. Posiadam takich 6 węcierzy na tym stawie oto. Co 24 godziny je wyciągam. I w tamtym roku to codziennie przez 3 miesiące coś aż taką ilość wyciągałem ich. No a w tym roku jest to pierwszy raz w tym sezonie, żebym wyciągnął taką ilość. Aczkolwiek w tamtym roku zazwyczaj robiłem takie kuleczki z osypki albo kukurydzy mielonej z rękawa. Albo kukurydzę, może jak ktoś nie ma nic, to niech tu wrzuci kukurydzę i węcierz do wody i wtedy ich najdzie multum. Aczkolwiek w tym roku nic nie wrzucam i oto taki jest właśnie widok, proszę Państwa. Zaraz sobie je poczyścimy. I uwierzcie mi, proszę mi uwierzyć, ale przez 3 miesiące z takiego stawu wyciągnę kolucha bez problemu. Nie będzie no oczywiście nigdy nie w tym sposobie, nigdy nie pozbędziemy się go do zera, ale jest bardzo, bardzo mocno zmniejszymy populację. Ja niestety mam też inne ryby tutaj. Jesiotry, szczupaki, sandacze i tam jeszcze tam karpie, nie karpie, cuda na kiju. I oczywiście jak tutaj jest jakaś ryba, którą lubię, to wtedy siup do wody i ona sobie żyje, nic się nie dzieje. Węcierz jest bardzo bezpieczny. No, także tak to wszystko wygląda. Zaraz go sobie wrzucimy. I co najlepiej z tym koluchem zrobić? Za chwilę będzie następne ujęcie. Co należy zrobić z koluchem? Nie? Ty chyba wiesz, o co chodzi. Ty wiesz, o co chodzi. Jesteś głodna, nie? Pokaż, pokaż się. O, głodna, głodna. 3 koty ma, jest bardzo głodna. Ona go czuje. Ja oczywiście, jak widać, sznureczki mam przywiązane. Robię taką pętlę, tak jakby no, jakbym miał wrzucić siebie. Robię tak, hop. Poszedł, wychodzę ze sznurka. Sznureczek sobie leży, węciarza nie wciągnie, spokojnie.